No tak, nutki, ale już jest hasło wpisane i wejdę znowu na Cappy Hospital. I właśnie, że jestem i mogę patrzeć, czy dostanę tą szajs. Ten pokój na mieszcz, czy co mi tam jeszcze brakuje. Nie. Nie, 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 to nie ten pokój. Co mi tam jeszcze brakuje? Zobaczmy, czy... Ale to nie. Wrzucimy go na... I wejdę z tego. I wejdę z tego, bo to jest niezbędne mi. Tak. Tak, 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 tak. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za to. Żegnam. Wasz Danielowski.